Michał Nowak, zapraszam na sport. W drugiej rundzie Tauron Pucharu Polski siatkarze Czarnych Radom pokonali drugoligową ekipę Necko Augustów.
Rywalizację w tegorocznej edycji Tauron Pucharu Polski radomianie rozpoczęli od drugiej rundy wstępnej, gdzie trafili na drugoligowca z Augustowa, który w poprzedniej fazie zmagań pokonał Kampera Wyszków 3-1. W pojedynku z niżej notowanym rywalem szansę gry dostali zawodnicy, którzy w starciach ligowych grali mniej. To nie wpłynęło jednak negatywnie na wynik, bo Czarni bez żadnych problemów pokonali Necko Augustów 3-0 w setach do 15, 19 i 20. Dzięki tej wygranej podopieczni Dariusza Daszkiewicza wywalczyli awans do trzeciej rundy wstępnej Tauron Pucharu Polski. W niej zmierzą się z agencją inwestycyjną Stilonem Gorzów. Zespół ten pokonał Sus Travel Elefant Trzebiatów 3-1.
12 drużyn z całej Polski reprezentowanych przez ponad 240 zawodników i 40 trenerów wzięło udział w drugiej edycji turnieju Decathlon Turniej bez granic.
Zmagania, które odbyły się na boisku Centrum Szkoleniowo-Sportowego Radomiak na Koniówce, były skierowane do dzieci i młodzieży z niepełnosprawnościami. Organizatorzy podkreślają, że turniej był nie tylko świętem sportu, ale także przestrzenią do integracji i wsparcia dla młodych, niepełnosprawnych piłkarzy.
Jak zawsze turniej Futbol Plusa, przede wszystkim integracja osób niepełnosprawnych i aktywacja osób niepełnosprawnych, aby miały fajne zajęcie, fajne wspomnienia i dobrą zabawę. Osoby z różnymi niepełnosprawnościami, które rywalizują przeciwko sobie, mając różne problemy, mają czuć radość i chcieć dalej to móc grać w piłkę.
W rywalizacji wzięło udział ponad 240 zawodników i 40 trenerów, którzy reprezentowali barwy 12 zespołów z całej Polski. Gospodarzami byli Radomiak Futbol Plus, Proch Pionki Futbol Plus i Chomentów Futbol Plus. W zmaganiach wystąpiły też Akademia Odkrywców Sportu MCS Lublin, Fan Futbol Biłgoraj, Klimontowianka Klimontów, KSZO Ostrowiec, Megamocni Kielce, Minilwy Białystok, Strefa Futbolu Olsztyn, Top Talent Chełm oraz Wisła Płock. Klasyfikacja nie była prowadzona, bo wyniki w tych zmaganiach nie były najistotniejsze. Nie zabrakło też atrakcji pozaboiskowych, takich jak dmuchańce, strefa gastronomiczna, fotobudka czy warsztaty piłkarskie.
To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.